Next speaker, Łukasz KOHUT.
Styczeń 1945 roku trwa sowiecka ofensywa, która finalnie doprowadzi do wyzwolenia od nazizmu. Jednocześnie trwa zniewolenie i mordy na Śląsku dokonywane przez rosyjskich żołnierzy i nową polską władzę. Jeden totalitaryzm został zastąpiony drugim. Pierwszymi ofiarami tragedii górnośląskiej były kobiety, Ślązaczki. 27 stycznia Armia Czerwona wkroczyła do Przyszowic koło Rybnika. Czerwonoarmiści zapędzili w jedno miejsce wszystkie kobiety. Dziewczynki, nastolatki, matki i babki. Wszystkie wielokrotnie i brutalnie zgwałcono. Wszystkie. Zamordowano próbujących je bronić synów, mężów, ojców i dziadków. Zamordowano nawet broniących kobiet uciekinierów z Auschwitz, obywateli Włoch i Węgier. W Miechowicach, obecnie dzielnicy Bytomia, gehenna trwała 3 pełne dni. Gwałty na oczach dzieci, mężów czy rodziców ofiar. Musimy przypominać, nie możemy pozwolić zapomnieć. Nie po to, aby rozdrapywać stare rany, ale musimy pamiętać przez szacunek dla ofiar. Cześć pamięci ofiar tragedii górnośląskiej. Dziękuję bardzo.
Thank you very much.